Czasem, kiedy atrament nocy rozlewa się na niebie, myśli o tobie, jak księżyc jaśnieją we mnie i włóczą się po nieboskłonie duszy stęsknione, nie pozwalając zasnąć. Osierocone wędrują od gwiazdy do gwiazdy wspomnień, co ostrzem promieni otwierają zabliźnioną miłość i na nowo rozpalają serce wiarą, że we śnie cię odnajdę. A ty wtedy znów otulisz mnie sobą, jak ciepły wiatr w noc czerwcową i ukołyszesz całą moją niepewność, szepcząc, że nie odejdziesz, nim gwiazdy zbledną.